Strzelec. Miłość. W tym tygodniu, nie namyślając się, wyznaj miłość. Wenus ugości Was miłymi niespodziankami, które pomieszają trochę w uczuciach. Bądź zmysłowy i uwodzicielski, a wszystko samo się ułoży. Praca. Nawet jeśli twój szef nie wybucha entuzjazmem, to i tak możesz przekonać go do swoich argumentów i sposobu myślenia. Wystarczy trochę dyplomacji, wytrwałości. Niech strzelce zachowają przy tym cierpliwość, żeby nic nie zepsuć. Zdrowie. Nastrój strzelców jest pozytywny, a dzięki temu jesteś energetyczny i przedsiębiorczy. Łatwo poradzisz sobie z trudnościami dnia powszedniego i pozwolisz sobie na wiele. Pamiętaj, by zachować równowagę.